Cześć siemanko, witajcie w kąciku moim kanale, jestem Rafał, czas na odcinek z FIFA Mobile. Dzisiaj jeden odcinek, jaki się pojawił, to właśnie z omówienia eventu, bo nie chciałbym wrzucać kilku odcinków z tego powodu, że czasami nie, że nie chciałbym, tylko że za bardzo nie mogę, więc jutro, czyli w sobotę pojawi się chyba jeden odcinek dłuższy lub dwa krótsze z oceniania składów widzów, a dzisiaj omówianie nowego Totwa, nowego eventu i nie, jak można było się spodziewać, nie, nie jest to nowy y, event z, y, z chińskim Nowym Rokiem, tylko y, U C L po prostu, UEFA Champions League. I tak, y, mamy Daily W G Questy dodatkowe, jak w Toty, więc to jest na plus. Dodatkowo mamy y, zawodników, znaczy zawodników, mamy skill game'y i mecze o, o punkty U C L. Normalnie co dwadzieścia cztery godziny możemy czterdzieści pięć sobie zdobyć. Mamy za gemy ofertę, nie opłaca się jej kupować jak samego zawodnika. FIFA Points, jeżeli chcecie, to możecie, ale, ale no w sumie serio są same dziewięćdziesiątki trójki? Nie, nie są to same dziewięćdziesiątki trójki. Okej. Yy, I tak, dalej, mamy tutaj paczki z zawodnikami. Każda jest taka sama, tylko w jednej rzecz jest Silver Player, Elita i monety, a tu są, to jest elit, nie ma tu elity właśnie. Są monety, nawet więcej i skill boosty. No a tu w sumie są, jest więcej skill boostów, srebrny zawodnik i monety. Więc nie wiem, moim zdaniem bardziej się te chyba opłaca, albo te. Zależy na komu na czym zależy. Milestones oczywiście jest chyba, jest Keane, to jest chyba free to play, na pewno ten zawodnik jest free to play, ale czy Keane nie wiem, jest oczywiście Maldini i Rijkaard pay to win. I o co chodzi w ogóle w drugiej zakładce? To jest taka zakładka jak Utoty, czyli będziecie mogli tutaj zdobyć zawodników, mówię o tych dziewięćdziesiątkach, trójkach, będziecie mogli je zdobyć w połowie eventu, pod koniec, tydzień przed, dwa tygodnie przed, bo jednak trzy tysiące punktów, no zbieranie na jakiegoś z tych, plus w większości pewnie ludzie będą chcieli na osiemdziesiąt tysięcy zbierać, co nie wiem, czy jest free to play, ale chyba tak, ledwo, ale nie wiem, no bo, no bo nie wiem, po prostu nie sprawdzałem. Wydaje mi się, że, że tak, minimum jeden jest. I jak się zdobywa te punkty, gra się po prostu te y, turnieje, zdobywa się tam y, właśnie te punkty plus tokeny do pierwszej zakładki, zaraz do tego przejdziemy. Tu za osiemdziesiąt tysięcy punktów, czyli oszczędzając yy, kupno sześć paczek, zbieracie na jednego takiego zawodnika, albo z tej grupy, albo z tej, albo z tej. Za siedem dni, czyli za tydzień, czy w przyszły czwartek pojawi się, albo w piątek w sumie, w piątek pojawi się kolejne cztery grupy.
Bo nie można, w sumie jej nie wiem, czemu robi. Może opóźnia po prostu, żeby było cokolwiek nowego. A w sumie jest, no ma sens po prostu. No i możecie sobie poczekać i kogoś tam może odebrać, ale ogólnie ten Pepe to będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Plus ten Mahrez no też ok. Ale myślę, że Sancho i tak na razie lepszy będzie. Ale ja myślałem, myślałem, że trochę lepszego zrobią. A yy, Carvajal no. No tak samo. Więc tutaj tak średnio, ale dużo zawodników ciekawych na pewno do testowania, do jakiegoś składu specjalnego. A jeśli chodzi o U C L, to tournament, no to tak. No, możecie tutaj wybrać sobie grupę. Ja wybrałem tą z Manchesterem City, Paris Saint-Germain, Salzburgiem chyba, Lipsk, nieważne. I, i Klub Brugge, więc gracie tutaj wszystkie te mecze. Po dwudziestu czterech godzinach otwiera się jedna szesnasta, później ćwierćfinał, półfinał i finał. Nie wiem, czy tutaj nie ma Bayernu, ale okej. Okay. No jeśli chodzi o to, no to możecie tutaj zrobić sobie właśnie tokeny za wygrywanie meczów. No i na koniec macie też zawodnika osiemdziesiąt cztery plus randomowego i logo, tak samo jak tutaj macie też logo za pierwszy raz zagranie meczu wszystkich, więc też na pewno na plus. Questy oczywiście mamy nowe, jak, jak już przed chwilą pokazywałem. Jednak no w sklepie jest nowy Totw. Nowy Totw. Zobaczymy, co tam jest ciekawego, bo nie patrzyłem. Wiem, że są dwie ciekawe karty. Bo yy, okej, okay, ciekawy, ciekawy. Jest na przykład Ronaldo. On, on, on oczywiście nie jest tak dobry jak na przykład yy, wersja Toty, jak dalej, ale ma pięć sztuczek. Yy, no, nie tą pozycję oczywiście, ale yy, second striker, statystyki ok, pewno lepsze od podstawowej wersji. Jednak od Toty, czy tam u Toty tym bardziej, to, no to nie ma podjazdu, ale fajnie, że dostał. Jest jeszcze Szczęsny, na którego będziemy zbierali. Plus Matty Cash, który jest w zespole, ale jeszcze to tak, tak średnio. Szkoda, że, że no nie daje po prostu lepszych kart. Yy, no ale, no ale cóż. Więc całkiem, całkiem tutaj przyjemnie to wygląda. Mogę wam pokazać, co, yy, jak to wygląda, ale yy, myślałem nad tym, żeby nie kupować trzynastego Totwa, bo on dostał wersję U C L dziewięćdziesiąt trzy. Więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Yy, mamy tutaj Mateo Cash, to oczywiście Szczęsny byłby, tylko go sprzedałem, żeby zrobić dwieście tysięcy, yy, bo ta wersja Totw kosztuje sześćset osiemdziesiąt, więc potrzebuję jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy na uzbieranie. On oczywiście będzie pewnie powoli taniał, więc to tutaj wleci na bramkę, a później będzie może zbierane na, na tą lepszą wersję, ten U C L. Więc zobaczymy. To było to w tym odcinku. Widzimy się prawdopodobnie jutro w... No w czym? W, w ocenianiu składu widzów. No i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.